Dlaczego w pilarce stołowej T K S dwieście pięćdziesiąt cztery Pro nie używam ograniczników kąta ustawienia agregatu? Ten ogranicznik, który teraz widzicie tu u góry, ten i ten, to jest ogranicznik, który ustala ograniczną wartość ustawienia do zera. W praktyce jednak, jeżeli ustawicie to dokładnie tak jak teraz jest na zero, po dokręceniu tych śrub, one już zostają na swoim miejscu. Czyli teoretycznie zawsze, kiedy zmieniacie kąt na inny niż zero, możecie do niego wrócić. Ale w praktyce niestety tak nie jest, ponieważ tutaj w tym miejscu, na tej prowadnicy, zbierają się trociny. Zbiera się ich z czasem coraz więcej i nie sposób wrócić do kąta zero stopni. Tak samo jest, y, z ogranicznikiem kąta czterdziestu pięciu stopni. Mam zdjęcie, za chwilę Wam go wkleję. Tutaj też nazbierało się tyle trocin, że ilekroć chciałem dojechać z powrotem do kąta czterdziestu pięciu stopni, było już to zwyczajnie niemożliwe. Ja demontuję te ograniczniki i zostawię pełny tutaj zakres ruchów, a będę tarczę zawsze mimo wszystko ustawiał na kątowniku. Po demontażu tych ograniczników zwiększa nam się zakres tutaj regulacji kąta pochylenia nawet o parę stopni. Oczywiście nikt nie każe tego używać, ale jest taka możliwość. A dzięki temu, że nie ma tych ograniczników jeszcze, nie mają gdzie się zbierać nam te trociny, o których wcześniej wspomniałem, i zawsze będziemy mogli wrócić spokojnie do, do kąta zero. Oczywiście z kątownikiem, chyba że tutaj na podziałce będziecie mieli dokładnie ją ustawioną, że zero będzie zawsze zero. Ale tutaj już przynajmniej o, nic się nam nie będzie blokowało. Ani tutaj, ani tutaj na żadnym ograniczniku. Dla mnie jest to lepsze rozwiązanie niż to, co wymyślił producent.